Cześć wszystkim widzowie, to ja, Ravix i dzisiaj nagrywam odcinek drugi, jak gram w grę, w której chodzi o to, że mam trenować rekina, otwierać jajka i robić rejsy, zdobywać takie pucharki. Teraz mam 5000 pucharków i w poprzednim teraz mam 55 tysięcy pucharków i w poprzednim odcinku chciałem zrobić sobie rebirfa. I jeszcze raz rebirfa. I więcej rebirfa nie zrobię, ale otworzę jajko. Za 35 tysięcy. Dobra, dawaj. Cat, rare. A, czyli najgorsze. No, z moim luckiem to jest możliwe. To jest nawet słabsze od tego, co myślałem. Dzisiaj odbieram jeszcze takie prezenciki. I tutaj jest taki summer event, w nim też miałem coś dostać chyba. Dzień 3. To miałem dostać dzisiaj, ale nie dostanę pewnie. Ok, teraz mam 200 powera, muszę się trochę pobiegać, żeby mieć więcej. Jak się tu zrobi tego, jak się tu zrobi znaczy, kurde, rebirfa, to nie musicie jakoś iść na pierwsze, później na drugie, później na trzecie, później na czwarte, na piąte, na szóste. Tylko od razu tam, gdzie skończyliście, możecie tu przyjść. O, mam spina. I dostałem... Prawie, prawie peta dostałem. Dostałem small win pack. Mam 6000 tych winów i teraz mam już 200, prawie 300 koła. Już mam 300 koła mocy. I ten... Chciałbym nazbierać 4,5 miliona, żeby... Nie wiem, czy będzie ten rekin lepszy od tego, bo ten rekin to ma 80 wins, 450 celest, a ten ma 300 wins. No, to nie będzie lepszy za tego, więc ten jest o wiele lepszy. Czyli nie potrzebuję już 4,5 miliona, ale chciałem zrobić takie coś, żebyśmy nie byli tutaj na dole, tylko żebyśmy to wszystko przelecieli i byliśmy tu. Żebym ja tu był, albo nawet tu. A do tego potrzebuję około 3-4 milionów, nie wiem. Więc trzeba powera trochę sobie pozbierać.
2000 years later.
Dobra, mam 2 miliony. I lecę na rejsa. Chłop ma 100 koła.
O, na trzecim miejscu jestem. Co jest? Czekaj, czy ja jestem na drugim? Są moje pety chyba, nie? Ta, o, dobra. Jestem na czwartym już. Będę na piątym za chwilę. Już mnie jakiś chłop dogania. Nie dogoni mnie. Ja bihopem go przeganiam. Ale bihop jest mocny w tej grze. Znaczy to nie jest nawet bihop. To jest po prostu skakanie. I to tak lecisz mocno. Uuu. Żebym się oderwał od niego. Jak tak sobie poskaczę, to dojdę tu, nie? Tak. Czyli dobra. Trzecie miejsce mam. Nie, jak? No, 5 końcy. Jak niby trzecie miejsce? Czekaj, co? Prawie doszłem. Jak prawie? No daleko było, ale no. Tak naprawdę to prawie. No otworzyć to jajko. Bluefish. Alien. Alien. Bluefish. Bluefish. Bunny. Uuu. Bunny. Jeszcze jednego dawaj. Nie, bluefish. A ja mam dużo bunny już. A zrobiłem z niego ten. I ja go mam equipped. Chwila. Ja go mam equipped. Zbieramy prezenty. A, czek. Aha, not enough inventory. Equip best i craft all. Bluefish. Bunny.
Alien. Ej, da się tu trade'a robić? Chyba od piątego. 5 times, a ja mam 4. Tak? No, ja mam 4. Potrzebuję 50 koła pucharków, żeby zrobić. Dobra, Bunny. Craft, ale quick best. Oho! Ryba jest lepsza od Bunny, rozumiecie to? A to jest Max. Baby, a to jest huge. Też jest baby. Dobra, idę się jeszcze tam. Ja mogę już tu iść.
A few minutes later.
Dobra, mam 4 miliony. Lecę na rejsa. Tu trzecie miejsce się ścigają. Jestem mocny. Już teraz jestem mocny. Tak długo nie. A tak? Mega szybko. Jest mega szybko. Ej, zdążę do 5 koła. Zdążę czy nie? Zdążę! Co jest? Jestem na drugiej linii, tak jest. Zrobiłem to, co chciałem. Czyli udało się. Dojdę do... Ja dojdę do 10. Co jest? No, mam 45 koła, do 25 już nie dojdę. Ale jest git. Jest mega dobrze.
Fajnie było, ja mam 45 koła. A jeszcze raz race'a zrobię. Będę miał 50 koła, robię rebirtha i upgrade'uję się, nie wiem. Będę chciał z kimś trade'a dobrego. Race will start za już. Mam 4 miliony 200 tysięcy mocy. 4 miliony 200 mocy, tak powiem. Patrzcie, to taki rozpęd trzeba brać. Patrzcie, przeganiam go na szybko. S, dzięki. Jaki on jest słaby. Słabiutko. Jakiś Pepsi każdego przegania, nie? On już poza 5 koła jest. On jest już... On jest... Kurde. On już jest na 10 koła, już jest na 25 koła. Więc jest git. Starfish. Dun, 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 dun. Doszłem do 5 koła, dzięki. Robimy dalej. Wtedy zostało chyba 55 sekund. I doszłem do tego. Ale teraz to jest takie dziwne, bo lepszy start miałem, ale i tak słabo po czasie, nie? Patrzcie, przegoniłem 10 koła. Dostaję jakieś 19 koła pucharków. I teraz nie dolecę do Nie, jest większy czas chyba. Tak, jest o wiele większy czas. I chyba dolecę do 25, proszę. Do 50 znaczy się. Proszę, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Tak. Tak jest. Dostałem 38 koła pucharków. Nie. Dobra. 4, 3, 2, 1 i koniec. Race end. Mam 124 tysiące pucharków, robię rebirtha i otwieram jajka. Jedno czy dwa? Jedno chyba. O, cow, epic. To na co jest 32%. O, jeszcze jedno. Chwila, o coś. O, jeszcze jedno cow. Ile oni mają X? Oni mają 12,26, to jest i tak mało. Ja mam takie najlepsze. Czy to jest i tak mało, więc... O, ega mam. Proszę to. Albo to.
Nie no. Jak zawsze mój luck jest na wysokości. Więc no. No i tyle. Dziękuję za oglądanie. Myślę, że wyszedł fajny filmik. Z wami był Ravix i elo.